Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy grali w grę, co się nazywa Supermarket Simulator. Właśnie dzisiaj miałem to na informatyce akurat, więc właśnie to jest fajne w ogóle. I pamiętajcie, żeby zostawić suba i lajka, i a my możemy zmienić nazwę. Ale naciskam wszystko się nie da. Okay. Set opening hours. Patrzę. Please to open. I tutaj dać? Chyba tak. No. Bo ja to miałem na informatyce, ale no jakby już zapomniałem. Informatyka była gdzieś... Nie pamiętam. A. A dobra, cena. Szczerze to tak pięćdziesiąt groszy. Tylko muszę wycelować. Nie, miał. Dobra. No tak. A to chyba mam tu, co nie? Tak. A no, dobra, na open. I ktoś będzie tu przychodził? O, ktoś przyszedł. Dobra. Jak widzicie w tytule, to widać, że dużo ludzi będzie przychodziło po mąkę. Oni się w tej mące. A dobra, czytaj, nie, zero kropka pięćdziesiąt chyba. Nie, no co jest? Kropka pięćdziesiąt. No. Trzy mąki, no. Już to rozumiem. Nic, bo tam na monitorze pokazuje ile reszty. Aha. Dobra. dziewięćdziesiąt osiem złote i pięćdziesiąt groszy muszę. Bo zapłaci mi stówę. Aha. Czekaj, czyli nie zdąży ode mnie kupić? A dobra, dalej to jest. Gdyby miał, jakby nie musiał mu reszty dawać. O. Dobra, kropka pięćdziesiąt.
Ta gra się zapisuje, więc ją może jeszcze pojutrze nagramy albo jutro. Nie wiem, jak się uda, tak się uda. Jedna mąka jeszcze. Kropka pięćdziesiąt. Tam chyba jest czas i on bardzo szybko mija. A dobra, się mąki skończyły. Dobra, kupujemy, żeby było dziesięć tych o, mąki. dziesięć. Dlaczego ja mam pięć złotych? Tylko pięć? Jezu. Dlaczego tylko pięć? Głupie. To tyle mąki. U mnie to już jest przecena gratis. Gratis dwie mąki za złotówkę. Ale mogę zwiększyć cenę zawsze. On tam pisze, że za pół minuty. Okej. Nie, nie mogę tak. A, zmienia se. A, dobra, nie mogę. Nie, bo wtedy będę mógł dłużej. To tak, najdłużej jak się da. O, już się. Ale że to z nieba spada, no ale dobra. Otwieramy i dajemy. Nie, nie chcę zmienić ceny. I dajemy. Aha. Do kubła. Bo nie chcą, co tam dałem, ale... Dobra. Tu jeszcze. A ta gierka jest fajna, szczerze. Ona jest, no macie w tytule chyba tego filmu. No, podam wam link do tej gierki w opisie. Ale muszę najpierw, będę musiał skopiować. Więc nie tak szybko będzie. Dobra. Ja zaraz resztę. Awaria mąkowa.
Dobra. I dwa mąki. Złotówka. Już jest dwudziesta druga. Chyba nie wszyscy zdążą ode mnie wziąć. Jeszcze pięćdziesiąt złotych. Prawie pięćdziesiąt. No już nie, zdą- nie zdążycie kupić mąki. W ostatniej sekundzie wpisałem. czterdzieści dwa złoty. No tu w grze. Wydałem na te mąki. Nie mogę w to uwierzyć. Dobra. dziewięć złotych trzymaj. Prawie złote, bo to jest Ameryka. Więc u nich to są dolary. Dobra, będę mówił dolary. Poza tym, dlaczego tam jest małpa na jeden? Dobra. Zero reszty. Już jest trzynasta, już dwie godziny. Czyli u nich dzień trwa z półtora minuty. A, dobra. I ostatni nam został. O, trzy kupił. No to to można maksymalnie trzy kupić? Szkoda, że nie mogą nawet po dziesięć. No to jeszcze mam. I dobra, zamy... Zamknąłem. <laughs> Dobra, nieważne. O, trzy chociaż kupiłem. Szczerze, jutro w następnym odcinku będę dawał po dwadzieścia pięć centów, bo daję cały czas pięćdziesiąt. Dobra, tutaj daję. To biorę. Otwieram. Tutaj wkładam.
Czuję, że nam szybko to pójdzie. I tyle. Tak naprawdę. Ej, czekaj. Nie, nie, dobra. O tak, no. Od teraz otwarte. Święty Mikołaj. Święty Mikołaj do nas przyszedł. Jest dalej, są dalej święta? Ale tylko... Tylko, że kupię jedną mąkę. A myślałem, że święty Mikołaj jest bogaty. Muszę kasy na nowo zbierać teraz. Bo wydałem ponad czterdzieści złotych. Ale to na jeden odcinek. Więc idealnie. Dobra, złotówka. Dobra, gościu, trzymaj. Jedna mąka, co jesteś biedny? A stówę zapłaciłeś. Dobra, no to jesteś bogaty. Dobra, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i jeszcze pięćdziesiąt. Jedna mąka. Znowu kartą. Ja szczerze to tak nie lubię kartą, bo się tak ciężko trochę wpisuje. A, i się dzień skończył już. <laughs> I ta godzina co się zmieniła, aż widać. Czyli oni tu ze mną stoją nocami, żeby tylko kupić mąkę? Wow. Tu dajcie mi dwa złote chociaż. Czyli kupcie trzy, cztery mąki. Level trzeci. U, pięćdziesiąt jeden złotych. No ale to jest taka kolejka, jest bez przerwy. Oni wchodzą. Jezu. Dobra, dziewięć złotych. Nie, dolarów. pięćdziesiąt centów. Dolar. pięćdziesiąt centów. A w sumie nie musiałem ci dawać. Dobra. Nine dolar.
Ej, właśnie, gdzie oni idą? Bo widać, że oni mają zakupy. Jeszcze tam ktoś idzie, jakiś facet. Dobra, gdzie oni <laughs> zazwyczaj idą? Aha. <laughs> W tekstury wszedł. Mogłem tam nie patrzeć. A dlaczego ja tam zapatrzyłem? Dobra. Zamknięte, żeby dać kolejne mąki. Pyk. Dobra, to bierzemy. Otwieramy. Tutaj wkładamy. Jezu, nie zadaj ceny z mi. Dajemy tutaj. Idealnie. O, święty Mikołaj się. Nie jest święty. Dobra, dajemy. No i co? Tutaj dajemy. Dziwię się, że tych paczek nie okradli. A poza tym zapomniałem jakby teraz otworzyć. Było zamknięte przez dwie godziny, bo wkładałem mąki przez pięć sekund. Dobra. Dobra, pięć. Aha, mogę cofnąć. Dobra. Fajnie. pięćdziesiąt sześć dolarów. Mało. Ale to dolarów w sumie. Dobra, dajemy. Dobra, kupią oni wszyscy tę mąkę i kończymy ten odcinek. Wiem, widzowie, poza tym, że dawno nie było odcinka, ale tak nie mam czasu, bo teraz już jest po feriach i nie ma tak czasu. Ale teraz się postaram tak codziennie. Dobra, nic. Mm, tak. I pięćdziesiąt. No, Mikołaj znowu. Dobra, tak. Już jest tak ciemno.
Dobra, to ostatnie mąki dla was. Ja też, widzowie, będę kończył ten odcinek. Bo niedawno wróciłem ze szkoły, wiem, że mówiłem, że już dawno, dawno temu. No bo w sumie dawno, dawno temu. Ale ja też będę z wami kończył, widzowie. Pamiętajcie, żeby zalajkować i zasubować. Widzimy się jutro na moim kanale albo pojutrze, nie wiem. Ale pamiętajcie, zalajkujcie i zasubujcie.